No i tak, mamy pierwszy sygnał na dzisiaj. Wybrałem się trochę połazić w niedzielę i zobaczymy, co to. O, badziew, sztuciec. Sztuciec ameliniowy. No dobra. No i jest jakaś druga znajdka. W sumie przeszedłem spory kawałek, zanim tu dotarłem. No ale coś jest, tylko co to takiego? Nie wiem. Trochę przeczyszczę, zobaczymy. Na pierwszy rzut oka to przypominało jakąś broszkę, ale zobaczymy za chwilę. No więc tak, to chyba była jakaś zawieszka. Nie wiem, czy to jest otwierane, czy nie. Ale chyba nie, bo żadnego zawiasu nie widzę. Po prostu coś tak razem złączone. Tu widać, że była to zawieszka jakaś. No tak lepiej. Kawałeczek tylko uszka zostało. No nic, lecimy dalej. No i jest coś kolejnego. Nie odeszłem za daleko. Tam była ta zawieszka, a tu chyba wpada monetka. Już patrzymy. A w tych rękawiczkach to... Nie, znowu wszędzie widzę monety. To guzik. To jest gaciek. Klątwa gaciaków. No i tym razem wpada łuska od pepeszy. Nie ma zbitej spłonki, a więc nie zabieramy. Trudno, z powrotem do dołka. Nie wolno zabierać bez zbitej spłonki. I tyle. No i znowu wpada guzik. Adi ma klątwę PRL-i. Ja mam klątwę gaciowców, który mi gdzieś spieprzył. Swoją drogą, zobaczcie, jakie to jest potężne drzewo. No i ruiny. Dlatego też tutaj przyszedłem. Ruiny zabudowań. Stał tutaj dom. Od przodu jeszcze zachowały się schody.
Także coś tu się pokręcimy. Prawda, byłem już tu wcześniej. Wpadła broszka, z takich ciekawszych rzeczy broszka i sreberko, jedna druga silver grosza chyba, czy coś takiego. No i to są te schody, o których wcześniej mówiłem. Widać było wejście do budynku. Tam jeszcze zachowała się piwnica. Widać wejście. Nie będę wchodził, bo osobiście nie lubię w takie miejsca wchodzić. To ciekawe, no chętnie bym tam zajrzał, ale jestem sam. To może nie będę ryzykował, że coś mi na łeb spadnie i nie wyjdę. No, pokręcimy się, zobaczymy. Coś tu mamy. Tylko tak. Podkładka, czy taka wielka moneta? Nie. Znowu coś. Wielgachny guzik. <laughs> Nie, to... No tak. Taki lapsior wielki guziol. No duży. Czyli klątwa się trzyma. Przeczyszczę go trochę. No takiego wielkiego guzika to jeszcze nie znalazłem. Ma spokojnie 4 cm. No i znowu jest. Ale guzik. Ech. Naprawdę jakaś klątwa guzików. Czwarty czy piąty. Monetki jeszcze żadnej. Chociaż właśnie tutaj, bodajże tam, w tych krzakach znalazłem sreberko, jedną drugą silver grosza. A więc może jest szansa. Nie no, ja dzisiaj zwariuję. Znowu guzik. Już go oczywiście widziałem wcześniej. No, guziol. Jeszcze, żeby miał jakieś zdobienia, to jeszcze. A to płaski.
Wpadł teraz taki element. Jakieś chyba zamknięcie do czegoś było. Widać, że było ruchome. Nie wiem, czy to z mosiądzu, czy z czego. Jakiś kolorowy metal. Czyli idę w sumie do domu, wracam. Żadna monetka nie wpadła. Z półtora godziny chodzenia. Same guziole. Jeszcze może po drodze coś wpadnie. I kolejna piwniczka jakaś. No, bardzo fajna. Raczej przechodzona, bo jest to widoczne, jak się tu przyjdzie. Ale sprawdzę, czy coś czasem nie piszczy. No jestem w tej piwniczce w środku. Może nawet mi się nie zawali. Jest jakiś sygnał. Zobaczymy, znajdę pewnie śmieć. No i oczywiście tym sygnałem, który przebijał, co prawda na żelazo. Śrubka. Normalka. Teraz spadła jakaś nakrętka. Nie wiem od czego. Jakaś nakręteczka pewnie. Może z jakichś lekarstw. Nic, miałem iść do domu, ale znalazłem jeszcze fajną okolicę. Ta piwniczka bardzo ładna, fajna. Wlazłem do środka, gdzie wcześniej mówiłem, że w sumie nie lubię włazić, bo mam wrażenie, że mi się zaraz na łeb zawali. Ale wytrzymała, nie zawaliła się. Przeżyłem. Nie no, dzisiaj jest normalnie dzień guzika. A ten na dodatek się ze mnie śmieje. O. Oczka i buźka jest. Nabija się ze mnie normalnie. Widzicie? Śmieje się i tyle. No i tak, ja już jestem w aucie. Podsumowanie wypadu. Niestety nie udało się żadnej monety znaleźć. 2 godziny łażenia. 7 guzików wpadło, w tym ten wielgachny. Naprawdę jest duży. Z łóżkiem. Nie wiem, czy to od płaszcza, od czego. No i to taka najbardziej jakaś ciesząca znajdka. Zawieszka. Myślałem, że się otwiera, ale ona po prostu się chyba rozwarstwiła. Bo z tej strony jeszcze jest cała. No i tyle. Czas wracać do domu. I następnym razem może coś wpadnie.